Siemanko, ja jestem Gołąbek, witam. Chciałem wam powiedzieć, że otóż filmik, ten, który chciałem wrzucić z GTA 3, akurat nie wejdzie. Coś się tam zepsuło i Fraps ogólnie jest jakiś taki, no nie wiem, jakiś taki no zryty. No i teraz akurat, jeżeli chcecie wiedzieć, to uczę się z przyrody. Tak. I co? I to by było na tyle, bo niestety, wiecie, tam chciałem nagrać, ale coś się niestety zepsuło i no nie ma. No i bida w kraju. No widzicie, ile mnie kosztuje takie coś. No, także informacja dzisiaj jest i była i będzie i... Aha, już wiem, co się stało, bo chciałem włączyć filmik, na przykład powiedzmy, że na fejsie, nie? No i chciałem obejrzeć, no żeby zobaczyć, czy ten. I nie mogłem, że niby film jest za długi. No dobra, no to co? Widzicie mnie, także siema wszystkim <laughs> widzom taki jakby. Aha, i już was powiadamiam, Minecrafta nigdy nie będzie. No, nigdy. Może jedynie na modach, ale to później, bo będę miał takiego dobrego, fajnego lapka, który się nazywa Hyperbook, który będzie, no, gdzieś za 6 miesięcy na pewno. No, powinien być. A jak nie będzie, to lipa. A wtedy na tym starym kompciu pokażę wam unboxing. Także będzie śmiesznie. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. No hej.